Widzowie, muszę wam się do czegoś przyznać. Ostatnio przegrałem bardzo dla mnie zły zakład i w dzisiejszym odcinku będę musiał być dziewczyną przez 24 godziny. Nie wiem, jak ja to przetrwam, ale patrzcie, jak właśnie przegrałem ten zakład. Ej, zakład o to, że wytrzymam pod wodą 20 sekund?
Nie ma szans.
To patrzcie na to! Dobra, licz!
1, 2, 3, 4.
O! O!
Co za typ?
O!
Jaki słabiak!
O!
Ja nie wierzę.
O! Nie, nie dało się! Ej, ta woda jest otruta, sprawdźcie sami! Szymon, sprawdź ty! 38, 39, 44, jak on to robi, Vera?
Dawid, ale jesteś słabiakiem!
Ja nie mogę, jak on aż tyle sekund, kurde, co?
Łatwo.
No ja właśnie tak, widzowie, przegrałem zakład, kurde, no i dobra, słucham, no jakie jest wasze wyzwanie dla mnie, co ja mam dzisiaj robić, bo ja się boję.
My to przemyśleliśmy z Szymonem.
Teraz wymyśl coś.
No i...
A...
Ja, przecież to przemyśleliśmy, ja mam świetny pomysł.
Jaki?
No dobra.
Zostaniesz dziewczyną na 24 godziny.
Co?
O mój Boże, co?
O, za...
Jak dziewczyna?
<laughs>
Ale lamus.
Fuj, no nie, no jeszcze będą wszyscy koledzy ze mnie śmiać, no.
Co za typ.
Nie, no tak nie może być, kurde, co? Dobra, no to w takim razie mówcie mi, co mam robić.
Najpierw ubrania, musimy znaleźć jakieś babskie ciuchy, chodź.
Boże święty, wiem, że wszyscy się koledzy ze mną będą śmiać, dobra.
Chodź, kategoria dla ciebie.
Nie, nie, no ej, patrz, ej, daje mi inne spodnie, o, nice. Nie daje mi tych różowych, spoko. O fuj, co mi tu daje za bokserki?
Nie, o te!
Nie, to muszą być takie, wiesz, takie kobiece, kurde. Nie wiesz, jak ja będę wyglądał jak debil, no Vera, weź powstrzymaj. Mogą być takie, patrz, z dziurkami.
No dobra, no, to jakoś może górę bardziej dziewczęcą.
O. Ta, no wiadomo, o, champion. Nie, czekajcie, to jest słabe.
Ta, nie, ta.
<laughs>
Nie, no nie, tak...
Ta.
Nie!
Ta będzie dobrze.
Ja wyglądam jak pośmiewisko, no błagam was, nie róbcie mi tego. A to co jest? O, tu są jakieś... O fuj, kurde, co?
<laughs>
Nie, nie chcę tak wyglądać. Jezus, jak ja wyglądam, nie, dobra.
O, tak może zostać, dawaj, chodź.
Ja! Dobra, okej, no niech jest, no fuj, kurde, brzydzę się.
<laughs>
Wyglądam jak jakiś przebieraniec. Dobra, co będziemy, Vera, dalej robić, bo ty jesteś jedyną dziewczyną.
Ja myślę, bo dziewczyny z reguły mają długie włosy, więc może przedłużysz sobie włosy fryzjera
No.
Tak, będzie śmiesznie wyglądał.
tam.
Boże święty, naprawdę mam, no dobra, no to... <laughs> A, chodźmy do fryzjera, no.
Jezu, ile tu jest rzeczy, ile tutaj maszyn. Jezu, ja jestem po prostu w niebie, już wiem, co zrobimy.
Nie, nie, nie.
Dawaj tutaj dla...
Szymon, dawaj, dawaj Szymon, ty też tę fryzurę obetnij.
A, co ja nie przegrałem zakładu.
Dawaj, Dawid, siadaj, siadaj.
<laughs> Fuj, kurde, jak na tym nawet... Ja nawet na tym nie potrafię... O nie, no kurde, Jezus, będzie się działo, nie?
O.
Przecież to są jaja jak balony, ja tak nie będę wyglądać, koledzy się ze mnie będą...
Mi się bardzo podoba, super
Boże...
O, Dawid, tylko ja jestem męski.
wyglądasz, ale wiesz co, wiesz co?
Nie no, błagam, nie?
<chuckles> Wiesz co, Dawid?
Co, Vera?
Bo patrz, co tutaj jest.
Nie. Co? Ja nie chcę już nic iść dalej, czekaj.
Musimy zrobić fazy.
O nie, czekaj, ja sobie muszę najpierw umyć włosy. O, gorąca woda! O, zdejmij to!
Aha.
Wyłącz!
No dobra, dobra, to chodź się tutaj możesz jeszcze wysuszyć.
O, zawał. O, no, dawaj. Już. Jak na tym? O, tu mogę kolor dać. <laughs> Ha, ha, ha!
Niebieski?
Będę miał niebieskie, co? Da się tak zrobić?
Nie, chyba to ci... A, masz niebieskie włosy!
Nie! Dobra, ja chcę czerwone, ja będę rudy. Ja chcę być rudy.
Ej, jesteś niemiły.
No będę miał jak ty, dopasuję się do ciebie, patrz, będziemy mieli razem.
Ale przecież to jest różowe.
O, patrz, mam.
<chuckles> Ale super wyglądasz.
<laughs> Pod kolor obuwia, baby. Dobra, nice. Co teraz? Czekaj, co to...
Dawaj fazy.
Nie. Nie, no to rób, fu.
A nie, to musimy się zamienić miejscami. I jakie chcesz?
Nie wiem, jakieś ładne, daj mi jakieś
Może takie różowe.
Z tej strony Karol Fritz Wiśniewski.
Hop, hop, hop.
<laughs> Przylas freeze!
Gotowe.
Co jest? O nie, mam już paznokcie?
Co?
A, dobra, nie wiem.
No chyba nie da się.
A nie wiem, nie działają te paznokcie. Dobra, to co teraz robimy, Wera? Jaki jest dalszy plan?
Nie, wychodzimy, może coś zjeść, albo może się napić na jakieś ploteczki czy coś.
Okej.
No i właśnie dlatego ona obraziła się na Szymona, bo on zrobił takie coś. Ja nie wiem, jak on to w ogóle mogło być możliwe.
Fajnie, nie?
<laughs> Wera, czemu ty obgadujesz Szymona, jak on dysko w ogóle nas, nie?
O nie! Nie wiedziałam, że on stoi.
Jezus, naprawdę kobiety tak robią, że wszystkich obgadują? Dobra, nie wiem, muszę iść po jakąś kawę, Wera, bo naprawdę mnie, kurde...
Tutaj mamy kawusię jakąś pyszną.
Czekaj, ja pójdę z nim pogadać. Szymon, chodź, nie martw się, będzie wszystko dobrze, ona do ciebie na pewno wróci. Chodź, chodź, bracie.
Kawusia dla ciebie.
O, daj mi. O, ale pychota, idzie tam. Nie, on płacze, Wera, on płacze, trzeba go pocieszyć.
Jak to on płacze?
Chodź, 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 bo on zapłakany. Szymon, nie płacz, kobiety jest tyle, ile kwiatów i dużo.
Nie, ja i tak dalej sądzę, że to jest jego wina. Jak on mógł takie coś zrobić?
Nie no, nie mów tak, Szymon, Szymon, masz kawę, patrz, kawa ci da pocieszenie.
Zostawcie mnie!
Co ty robisz? Ej, nie bij nas!
Zostawcie mnie!
<laughs> Nie bij nas! Ej, ty jesteś powolony! Ej, dobra, masz kawę! No, trzymaj, trzymaj, napij się kawy.
Masz.
O, będzie...
Spoko, już sobie wziąłem.
O, no i napij się kawy. Nie pij tą kawą, tylko pij ją, kurde, człowieku, ty. Dobra, Wera, co robią jeszcze kobiety? Co takiego szalonego jeszcze robią kobiety? Mam ochotę zrobić coś szalonego. Gdzie jestem kobietą, no to wiesz, czas się kończy, już jest noc.
Wiem co, wiem co, wiem co, wiem co.
Co? Co?
Selfie!
O, dawaj!
O, selfiaczek!
Foteczka! Foteczka, dawaj! O, nie zmieścimy się, kurde, Wera, zasłaniasz mnie.
Maski.
O, ale selfie! Dobra, jest machnięte, Jezus, ale cringe, dobra. Ej, właśnie, zróbcie mi taką fotę, żeby moja była ten, znaczy, żebym ten, no, właśnie, wiesz, o co chodzi, dawaj, Szymon, zrób. Tak wyglądam git? Tak wyglądam git? O, dawaj, dawaj, dawaj takim, no.
No.
Jest git, dawaj, dawaj fotę, żeby on żałował. Znaczy ona. <laughs> Dawaj.
<laughs>
Dawaj, dawaj, o, dawaj, <laughs> bliżej, bliżej z tym podejdź, o, o kurde, ale fota, ja, to nawet świeci, ale moc, wow, dobra, dzięki, dzięki za fotę, byku.
Pyk, no i poszło.
Okej, Wera, o, mam pomysł, kupmy sobie jakieś auto, kupmy jakieś auto.
Jaki? Dobra.
Kurde, nie wiem, które auto wybrać. Wera, jakie ty byś wybrała jako dziewczyna? Ale szczerze.
Ja wybrałabym różowe, ale te jest tutaj, myślę, że jest bogatsze.
Kurde.
No nie, no przecież to jest dziewczyna, no.
No dobra, no to Dawid, ty sobie weź to.
No ja muszę mieć jakieś takie, wiecie. Nie, no ja nie wiem, czy ja chcę to...
A ja sobie wezmę to.
Nie, no bez sensu!
No to ja to.
<laughs>
No nie, ale ja nie chcę takiego, kurde, jak to, Jezus, jak to jeździ wolno. Ja mam najgorszy samochód chyba z was wszystkich, nie? Chociaż nie, Szymon ma taki sam.
Nie, Szymon ma chyba taki sam.
Dawajcie wyścig, dobra, ej, dawajcie, ustawmy się na wyścig.
Ale takie rzeczy nie robią dziewczyny.
Dawaj, robimy wyścig, będę męską dziewczyną. Dawajcie tutaj na równo, o, dawajcie koło mnie. Dobra, dawaj tutaj, o, okej, dobra.
2, 3, 2, 1, go!
Tor!
Jazda, nie, ona jest szybsza,
Dokąd jedziemy?
<laughs> Brawo!
dookoła robimy kółko.
Wyprzedzam.
No ale jak on to zrobił?
Jak on zrobił?
Ej, on oszukał, ja wiem jak, ja wiem jak on oszukał, dobra.
A! A!
Ja wiem jak on oszukał.
Ej, jak wy to robicie?
Nie, nie dojadę, nie dojadę, nie.
Wygrałem!
Ej, jak wy to robicie?
Nie! A, będę miał wypadek, kurde! O, koła mi się ślizgają, o, po...
Wygrałem, łatwo.
O nie! Kurde, moje auto miało wypadek! Chodźcie tutaj! Tatuś mnie zabije, nie? No kurde, fix Kanada.
Wow. Halo, tato Dawida.
Bo jak ty to mogłeś zrobić?
Policja zaraz tu przyjedzie. Dobra, do widzenia.
Jaka policja? No ty policję na własnego brata, kurde, wzywasz? Przecież to był wypadek, nie widziałeś?
<laughs>
Jaki ty jesteś konfident, nie? Masakra. Dobra, Vera, ulatniamy się stąd, bo zaraz tutaj będą, kurde, niebiescy.
Dobra, może jakimś tutaj motorem.
Nie, dawaj z buta, mam lepszy pomysł. Zawsze się tutaj ukrywałem, jak mnie bili w szkole. Czajcie to? To jest takie sekretne pomieszczenie w szkole. Tutaj na pewno policji nie będzie.
Wow, teraz ciekawe coś następne, jak w takim stroju przyjdziesz.
<laughs> No nie, no to kurde, teraz nie widzą chłopaki, bo ja, znaczy ja już ogólnie skończyłem szkołę, ale no wiecie, o co chodzi.
<laughs> Ale kazałeś wrzucić twoje zdjęcie na Instagrama.
Co? Ty wrzuciłaś tą fotę na Instagrama? Nie!
No przecież chciałeś, żeby twoja była zazdrosna, no to
Ja już wrzuciłem na YouTube'a, nie?
Ale to był żart, przecież chłopaki mnie dojadą, no o kurde, ktoś puka do drzwi.
wrzuciliśmy tą fotę na twoje social media.
O nie, no to jest, no to fajne, no to kurde, ale żeście odwalili, nie?
Kryj się, kryj się.
Dobra.
To jest moja szatnia jak coś.
Dobra, to kurde, muszę się ukryć. Psss. Psss.
Dawid!
O,
Halo,
Dawid!
halo, halo, o Jezus,
wstawaj.
Co ty robisz?
Jezus. Usnąłem ze stresu, mam tak, że...
Przecież ty spałeś 10 godzin.
No.
Co? Ej, co?
Przecież oni już dawno poszli stąd, ja myślałam, że coś ci się stało, naprawdę.
Ja nie mogę, dobra, ej, naprawdę już nie ma tych dresów? No dobra, poszli, kurde, moi byli znajomi to nie są dobre chłopaki, to są takie dresy. Dobra, ej, dobra, jest git, czyli co? Chwila! Ej, no to chwila, 10 godzin minęło, czyli tak naprawdę zakład anulowany, mogę już wrócić do swojej normalnej formy.
A to może o kolejny się założymy.
No tak, ale nie wiem, co ty zrobisz z tymi włosami, tak szczerze.
Dobra,
O, dawajcie może, ej, kolejny zakład.
Okej.
Dobra, teraz będzie luźniejszy zakład. Zakład o to, że przepłynę ten cały basen wpław w mniej niż 3 sekundy.
dobra, mniej niż jedną sekundę.
Nie, w 3 sekundy, na luzie. Licz.
Ja w to nie wierzę.
Licz. 3, 2, 1, start.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Dawid, ty nubie!
No, ale, ej, ale chwila, co to tak naprawdę oznacza?
No nie wierzę.
No jak to co? Zostajesz dziewczyną, ale na tydzień.
Nie!